Bierzemy do rąk nasz modlitewnik, niech stąpi Duch Twój. Jesteśmy przy pieśni piętnasta na piętnasta. Dziś wszyscy z serca wdzięcznego. Dziś wszyscy z serca wdzięcznego chwalimy Syna Bożego, zesłania Ducha Świętego, zesłania Ducha Świętego. Pięćdziesiąty zawołany, dzień latem figurowany, miłościwym już nam dany, miłościwym już nam dany. Co Ezechiel obiecał, to o czym Joel prorokował, co Pan Jezus obiecywał, co Pan Jezus obiecywał. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich ukrytych komnat, w których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice.
Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego. I męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Amen. Panie, Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca, niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa będą owocem Twojej miłości, Mistrzu ukochany. Przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, dlatego powierzam to Tobie i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie sobie wygodnie. Idziemy dalej w nasze rozważania. Jesteśmy, moi drodzy, przy piątym przykazaniu. Jutro poproszę panią Agatkę, to mi przepisze es em es a. Tam jest kilka danych. Jaki jest stan rzeczywisty kłamstwa? Jakie miliony ludzi umierają przez aborcję, przez raka, palenie papierosów. Dzieci, to są wypadki samochodowe. Przypominam, na koronawirusa w pierwszym kwartale na świecie umarło trzydzieści siedem tysięcy. W tym czasie dokonano dziesięć milionów pięćset tysięcy aborcji. Ile razy jest Bóg mordowany i zabijany. Idziemy dalej. Wzajemna miłość, tu Bóg kontynuuje i wyjaśnia, tu mu chodzi rodziców i dzieci, jest podstawą zdrowego rozwoju dzieci i zdrowia w ogóle. Dziś cywilizacyjnie nakręcono dzieci przeciwko rodzicom. Uruchomiono procedury, choćbyście się jak starali, rodzice i uszami klaskali, dzieci nie wychowacie.
Ten system odrzucił instytucji rodziny, bo oni chcą stworzyć nowego człowieka. Pan premier pięknie mówi, musimy się oduczyć starych nawyków. To do nich posiedzi w bloku miesiąc, nie wychodzi nigdzie i zapytam się o jego nawyki. Oni już wszystko nam sygnalizują. Musimy się odrzucić, oduczyć starych nawyków. Dzieci, zniknie rodzina, będzie człowiek państwowy, będzie robotem zaprogramowanym to, co Pan Jezus w tych orędziach powiedział. Jeśli nie odrzucicie telewizorów, uruchomią system zaprogramowania was. Bo już kilka dekad działa telewizja, mechanizm, więc jesteście już zaprogramowani. Teraz rozpoczęli proces szczucia. Jeden na drugiego będzie donosił we wszystkim dzieci. Kto nie będzie poprawny wedle zaprogramowania, nie ma dla niego miejsca. Więc dlatego piękne są słowa Boga Ojca. Wzajemna miłość podstawą rozwoju dziecka i zdrowia w ogóle. Boże Ojcze, ale na Twoich oczach nie jesteśmy w stanie już nic uruchomić. Nic nam nie wychodzi w tym wymiarze Twojego wychowania. Starej katolickiej rodziny, tradycyjnego kościoła. Tego już nie ma. Arcybiskup Polak jest tak przejęty wirusem, że nawet powiedział, żebyście byli spokojni, on nawet święta mamy nie odwiedzi. Dzieci, skąd oni się nagle wzięli? Wszyscy jednym głosem mówią. W swojej dbałości o zdrowie człowiek powinien świadomie unikać rzeczy, które zna jako szkodliwe i zachować umiar w jedzeniu. Bo tu Bóg patrzy, moi drodzy, na teraz proces, problem zabijania, piąty zabijaj, również na nas dorosłych, bo moi drodzy, umiar w jedzeniu jest podstawą zdrowia. Jesteśmy cywilizacją wszystko żrejącą w nieprawdopodobnych ilościach, bo do jakiego dochodzimy absurdu.
Na czym polega trik? Mniej kalorii. Produkują rzeczy, które nie mają kalorii, ale zmuszają nas, byśmy żarli jak najwięcej, rozumiecie? Bo jak nie ma kalorii, to zamiast zjeść tam pięć deko dobrego mięsa, my musimy zjeść kilogram, żeby mieć tego pięciu deka, rozumiecie? Więc żaden system, jaki Bóg stworzył, nie wytrzyma. Pamiętajcie, człowiek nie jest w stanie nigdy nic dobrego stworzyć, nie uwzględniając Boga. Wymyślają recykling. Jakie to, czyli żeby stare rzeczy jakoś tam na, na papier, te folio, folię odtapiać, żeby to było odnawialne w kółko. Przecież pięć lat temu, jak byłem dzieckiem, nie miałem problemu z recyklingiem. Był papier, szkło. Było tak proste. Świat, niewiele nas było mniej i funkcjonowaliśmy. Wymyślili sztuczny produkt, który jest dla wszystkich dramatem. Nie rozpuszcza się, jak się pali, to śmierdzi, zatruwa. Więc oni wymyślili recykling. I piszą, jacy są mądrzy. Ale jacy byli głupcy, stwarzając tą rzecz. Bóg wszystko stworzył, perfekcyjnie ustawił. Bogu dzięki, że nas prowadzi przez dar postu. Bo inaczej co by się z nami działo? Następna choroba, o którym Bóg mówi w związku z piątym przykazaniem i jedzeniem. Nie należy jednak przedkładać zdrowego żywienia nad modlitwę i czystości środowiska nad wiarę. Mamy dziecko choroby, bakterie przedłożono nad wiarę, nad Boga. Mechanizm to jest to samo. Wielu z was zachorowało na punkcie zdrowego żywienia. Ciekawe, ile będzie dłużej żyli niż średnia krajowa. Więc Pan Bóg mówi, jednak nie należy przedkładać zdrowego żywienia nad modlitwę i czystości środowiska nad wiarę. Są to zawsze sprawy drugorzędne. Czyli zdrowe żywienie, czystość środowiska. A oni z tego zrobili dzisiaj bóstwo. Dlatego dałem wam modlitwę przed jedzeniem, abyście śmiał, świadomie wybierając to, co jest dla was dobre, mieli również moje błogosławieństwo i ochronę przed złem, które jest niewidzialne dla oczu.
Dostaliśmy modlitwę przed posiłkiem. Mamy ją tutaj. Mamy ją na zakończenie. Posłuchajcie, co Bóg mówi. Jeszcze raz, bo to jest, to jest bardzo istotne. Dlatego dałem wam modlitwę przed jedzeniem, abyście świadomie wybierając to, co jest dla was dobre. Bo, moi drodzy, każdy z nas otrzymał w darze wzroku zmysł sygnału, co potrzebuje twój organizm. Ja wam to ciągle tłumaczę. Na jesieni najadam się orzechami, później mam spokój cały rok. Teraz, kiedy jest tyle tak zwanych nowalijek, to już nie jem tyle ogórków kiszonych i kapusty, co jadłem przedtem w zimie. Nie, że nie chcę, tylko patrzę na to, nie mam sygnału. Nie jem. Wybieram serek, to, to jestem przeszczęśliwy. Nie mam problemu z jedzeniem. Czasami komuś mówię, tego nie chcę. A ty mnie zmuszasz. Ty jesteś bandytą, bo mój organizm tego nie potrzebuje i mnie to zaszkodzi. Nie, że ja nie szanuję ciebie, tylko ja jadłem tyle i tego brzucha nie ma. No nie ma, no staję, schodzę w przestrzeń osiemdziesięciu. Przekroczyłem dziewięćdziesiątkę w dół, sygnały są coraz ciekawsze. Pan Gerd jest rekordzistą, on ma już chyba z piętnaście kilo mniej niż przyjechał tutaj na pustelnię. Kiedy Bóg nam mówi, nie jedzmy na noc obficie, no bo zamiast organizm odpoczywać, on uparcie pracuje, bo my się nazarli, tacy nadęci i rano się musimy budzić jacy. No zmęczeni, chorzy. Dlatego dałem wam modlitwę przed jedzeniem, abyście świadomie wybierając to, bo otrzymujesz od Boga łaskę przez tę modlitwę, co jest dla was dobre, mieli również moje błogosławieństwo w tej modlitwie i ochronę przed złem. Bo czasami ty nie wiesz, a tam jest jakaś trucizna, jest jakiś herbicyd. I Bóg, odmawiając tą modlitwę, blokuje działanie tego badziewia. Czy wy to rozumiecie? Dowód? Jestem z wami w Holandii. Byliśmy u Matki Bożej, Pani Wszystkich Narodów w Amsterdamie. Bóg mi nakazał wtedy przez Pani Agnieszkę, bym wszystko tu błogosławił specjalnie. Bo Holandia jest najbardziej zatrutym krajem, jeśli chodzi o żywność.
Bo nie zapomnę nigdy, jako dwuletni kapłan dostaliśmy dary od Holandów, Holendrów, tu przyjechali dzieci, jadłem ich konserwy, dawali mi i ja za chwilę wyleciałem i wymiotowałem. Dzieci, wszystko wymiotowałem. Było to smaczne, ale mój organizm dał mi sygnał. Ja się holenderskiego nie tykam. Bo jeśli oni potrafią z metra kwadratowego mieć w, szkal, w szklarni sześćdziesiąt kilogramów do stu o, pomidorów, no to pomyślcie, co tam musi być. Więc Pan Bóg daje nam w tej modlitwie błogosławieństwo i ochronę przed jedzeniem, przed, przed złem w jedzeniu, które jest. I mówi, które jest niewidzialne dla waszych oczu. G M O. Setki antybiotyków w mięsach. Dzieci to są to. Ja na drób to patrzeć nie chcę. To ja wolę sobie iść korę ob, obgryźć w lesie jakieś drzewa i, i będę szczęśliwszy, niż brać do ust drób. Bo jak jest możliwe, żeby kura kosztowała cztery złote kilogram, no to co, jak ją muszą szybko chować i co muszą w nią walić, żeby ona była zdrowa? Więc przypominam o tym wielkim darze, jaki dostaliśmy od Boga. Mamy w tym tu modlitewniku na czas ostateczny ją umieszczoną, gdzie Bóg daje nam ogromną łaskę ochrony nas przed jedzeniem, które nam może szkodzić. Uruch- Dzieci, jesteście jako ludźmi intruzi i niepotrzebni dla pewnego systemu władzy, która nas teraz chce ogarnąć przez to zamieszanie. Jak nas poniewierają, jak nas poniżają. Pozostaniecie tylko gojami. Wy nie wiecie, w jaki system nas wprowadzają. Dowiedziałem się wczoraj, nasi rolnicy, dzieci szaleją, w sensie cierpią.
Parę miesięcy temu, rok, nakręcili o film o polskich ubojniach. Jak są maltretowane zwierzęta, natomiast na zachodzie to chodzą w papciach woły, krowy. Więc u nas poszedł, poszedł na dół, moi drodzy, cena skupu wo- wołowego mięsa, więc a mam naszych rycerzy, którzy są handlarzami, więc mówią, Niemiec coś knuje. Teraz walą wszystkie woły z zachodu, ich chowane do Polski i będą, będą nas tym karmić. A u nas wszystko dzieci padnie. Ty mimo, że jest takie zakazy eksportować, my możemy importować, ale my jako Polacy nie możemy nigdzie eksportować. Panie Gerdzie, wiesz, jaki jest dramat naszego narodu? Wie pan, jaka kara czeka na naród niemiecki? Za te cierpienia, które zadają Europie? Ten pan, bo to Bismarck, panie, wymyślił. Pan tego nie Bismarck powiedział. Europę trzeba pokonać ekonomicznie, nie wojnami. On ten system wymyślił. We wszystkich poczynaniach musi być jednak współpraca woli z łaską. I tu Bóg teraz wyjaśnia, o co mu chodzi. Jeśli więc codziennie wybierać będziecie świadomie rzeczy niezdrowe, a modlitwę odmawiać zuchwa- zuchwale, nic nie zyskacie. Bo jak pijesz kolę czy Pepsi codziennie, ona ma właściwości odurzające, pobudzające. W naszych orędziach Bóg to, moi drodzy, przestrzegł. Działanie pobudzające. Jeśli ci piszą o referencjach, ile ty potrzebujesz cukru, a tam jedna doza Pepsi ma sześć procent cukru, no to pomyśl, co się z tobą dzieje, jak ty wypijesz w ciągu dnia pięć takich butelek. W związku z tym, czemu my są chorzy na cukrzycę, na inne choroby? To jest wszystko z żarcia i picia. Wtedy Pan Jezus mówi, jeśli pijesz pięć Pepsi dziennie, czy pięć piw i modlisz się, no to jest to zuchwałość. Nie ma współpracy twojej woli z łaską.
Zachowujcie umiar i rozsądek, bo każda przesada jest zachwianiem naturalnego porządku, który ustanowiłem. Pomyślcie, dlaczego pies wie, jakie trawy gryźć. Jak jest słabszy, ja widzę, on tylko pewien rodzaj trawy gryzie, mój pies. Tysiące jest. Jak coś się z nim dzieje, szuka trawy. Je trawę. Czy jego organizm daje mu sygnał. Tam jest ratunek. On ją poznaje tylko przez wzrok lub przez zapach. Śpijcie więc, kiedy jest czas spania. O tym, co Bóg mój do tego przygotowywuje nas, pustelnie każe spać siedem godzin minimum. Osiem. Każe pracować. Chciałem się dłużej modlić, a kto utrzyma pustelnię? Do pracy. Śpijcie więc, kiedy jest czas spania, pracujcie, kiedy jest czas pracy. Jak Boga chwytam za rękę i całuję, że unormował już po części mój, mój styl życia. Dzięki temu wy macie w poniedziałek całkowitą, mnie nie ma, nie ma naciągania, panie Gatko, niczego nie łamcie. Bądźcie z panią Agnieszką konsekwentne do bólu. Nie, po prostu nie słuchać nikogo, was nie ma. Choćby co się działo, nie ma was. Ja dopiero teraz wiem, co to jest życie. Czwarty raz jestem na tak zwanym nakazanym poniedziałku wolnym. Dzieci, bez telefonu, wymodlony, wyciszony. Oczywiście diabeł zawsze po moim powrocie przygotowuje bombę na bomby. To jak dzisiaj było, nie? To bombę na bombie przygotowuje tak perfekcyjnie, że dopiero się o dwunastej uciszył. Odszedł. Poustawiał dziesiątki rzeczy, żeby był wybuch. Nie narażajcie bez potrzeby zdrowia i życia, aby wasze życie nie było przerwane i skrócone przez wypadki czy choroby. Bo wtedy my będziemy winni, bo Bóg nie chciał tego wypadku. Bóg nie chciał tej choroby. Czyli staniemy przed Bogiem jako kto? Mordercy siebie. Istnieje w godzinie osądu zarzut, mord, zabiłeś siebie.
A wasze życie nie było przerwane i skrócone przez wypadki, choroby, których nie było w planie Bożym, a są tylko wynikiem nieprzestrzegania przykazań Bożych i prawd, które ja wam dałem dla waszej ochrony. Szanujcie swoje życie i zdrowie, bo zostało wam dane od Boga. Jak wspomnę sobie na zatroskanie Boga o pustelnię, o nasze życie, jak On o nas dba, jak wszystko chce poustawiać. Wprowadzamy zasadę rycerską, że w niedzielę chyba jakaś wyjątkowa rzecz, nie dzwonimy na do siebie. Dajmy sobie spokój, żeby telefony uciszyły się. Rozumiecie, o co chodzi? Tak długo się broniłem przed telefonem. Zarzucano mi na uczelni, niemobilny, jesteś nie do dyspozycji, ale im tłumaczyłem, jestem wolny. Byłem ostatnim pracownikiem, który miał telefon, komórkę i komputer prowadziłem, bo już musiałem. Bo już ucięli wszystkie komunikacje, musiałem to prowadzić. Jak byłem, jak nie miałem laptopa i komórki, jak byłem wolny. A teraz masz psa u nogi, który cię bez przerwy szczeka. Każdy telefon to nowa praca, nowe wyzwanie. Rozumiecie? Życie, szanujcie swoje życie, zdrowie, bo zostało dane od Boga. Życie człowieka otrzymuje, życie człowiek otrzymuje tylko raz. To jednorazowy, niepowtarzalny dar, który otrzymuje każdy człowiek z rąk swego Stwórcy. Raz i nigdy nie może powtórzyć. Ani więcej wy, ani wasi bliscy nie powtórzą żadnego dnia i nie przedłużą swojego życia o jeden dzień. Choćby nie wiem, jak bardzo chcieli, mówi Pan. Niech więc dni, które otrzymaliście i dajecie innym, będą dobre, bo czas szybko przemija. Jak wycieka woda z pochyłego dzbana, tak sączy się życie ludzkie każdego dnia aż do dna. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Bóg zapłać.
Moje amen też.